Cześć, witajcie, z tej strony Śmietana, a dzisiaj was witam w kolejnym w odcinku pokazującego fajnego serwa, który mi się bardzo podoba. <clears throat> Tutaj macie spawn, tak dalej. Tak dalej. Tutaj nie wiem, taki krótki film będzie 3-minutowy, bo nagrałem akurat frapsem, bo Bandicam mi się zwalił, bo miałem niedługo formata i i musiałem, no, po prostu musiałem nagrać frapsem, a Bandicama, nie wiem, usunąłem jakoś z dysku i no i po prostu, nie wiem, zwalił się i nie chce się włączyć i tak dalej. Dobra, to jest spawn. Tutaj mamy enchant, to sami zobaczcie, jak bijecie. Tutaj macie warpy wszystkie. Nie, wam za chwilę to pokażę. Tutaj sam nie wiem, co jest. Mam oczywiście diaksowe kół, ale na razie mam żelazne. Macie piękny widok z góry. Dobra, nie wiem, czy przeżyję, to się tu skoczę już na to. Tu macie wszystkie warpy, macie... Czekajcie, kit, kity, a nie, czekajcie, kit. <clears throat> Macie kit start. Tutaj nie wiem, różne rzeczy macie, warpy. Tu sam nie wiem, co jest, czekajcie. Co nie wiem, co jest, ale naprawdę wam bardzo dobrze polecam, wbijajcie na tego serwa, to bardzo fajny serwer, polecam. Jak na razie filmik dostaniecie fajną rankę i tak dalej, fajne rzeczy, dobra. <clears throat> To na tym serwerze oczywiście gra MRMAT, a tu macie pokazane na górze. I ja, i jeszcze nasz kolega. Więc jak nas spotkacie, to jak mnie ładnie poprosicie jego, to może się zgodzimy i z wami coś nagramy. Dobra, to by było na tyle, bo ja mogę się nagrać. To było na tyle, do zobaczenia, no i na razie, na.